Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Już w 16 odcinku. I to jest ostatni odcinek z tego daily do początkowego, a później będziecie mieli wybór. Dam wam na to chwilę. Będziecie mieli czas na wykonanie wyboru. No a jeśli nie, no to sam postanowię, jaki będzie wybór. Ale smutno mi się zrobi, jak nie będziecie sami chcieli tego wybrać, no ale dobra. Ja nie będę was zmuszał. Najwyżej sam wybiorę. Ale nie będzie to łatwe. Dam wam czas. Czyli pojawia się we wtorek i następny prawdopodobnie albo w czwartek, albo w piątek się pojawi. Ale na razie nie idziemy robić tylko tego, tylko idziemy dziki gon. Czytajcie sobie, ale chcę coś innego. Ja chcę receptury, bo tutaj, o, zbroja z pancerza Keiruna. Żywotność 40. Od magii plus 5. Bo w teorii ten Keirun jest lepszy niż ten Astrogarus. No ale czy... No w tym, o, ten, tylko żywotność ma jakby lepszą ten Astrogarus. A ja nie mam tej skóry Keirana? Nie mam skóry Keiruna? Serio? To ja chyba nie zebrałem z niego. O kurde. No to nie zrobię tak czy tak. Bo nie zebrałem. Czekajcie, gdzie on był? Może będzie jeszcze ta skóra. Wodospad. Czy mogę iść zobaczyć, bo to było gdzieś tu. Chyba. Kurde, Endriaga. Nie chcę bić się z Endriagą.
To nie jest to, jeśli tu są Endriagi. Kurde, no to nie zrobimy. Dobrze, mamy już tego Astrogorusa.
Nigdy się nie nauczą.
Nie, no to wracamy do miasta. Chyba nie znajdę tego. Wiecie? Kurczę. Ja nie zebrałem tego z niego. A się nie wrócę, bo odcinek sobie pójdzie do bani. Kurde.
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Trochę przedłużam ten odcinek, bo nie chcę, żeby też trwał 10-15 minut. Nie chcę aż tak krótkiego odcinka. Ale jeśli będzie trzeba, no to mówili, jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba.
Nurtuje mnie pewne pytanie. Wal. Co taki wiedźmin ma tu gamratka jada? Grzybki? No czemu kaszę?
Kurde, 5 minut. 5 minut i już do Zoltana iść?
Poci się, krwawi, więc pewnie i kaszel wpierdol.
Dobra, idźmy w ogóle trochę w kości. No to wiem, bo w końcu nie grałem z nim. Pogramy sobie z nim w kości.
To w czym może...
Nie grałem z nim. Dobra, mam tam dużo hajsu, więc... Trochę tego hajsu się nazbierało. 3 piątki, no to raczej winek. A, podał partię. Nie no, już chyba idziemy do tego Zoltana.
Suszy mnie psia krew.
Z tobą nie poszłabym za całe złoto Temerii.
Może kto kocznie
Kurde, nie jest tu?
Witam. Dzień dobry.
Nie no, nie idę do tego.
Nie dasz się sprowokować.
Idę sam gdzieś.
Szukasz pod... Trafiłeś.
Co tu jest?
Uważaj na lewy sierpowy!
Odmieniec.
Hej! Nagroda Wiedz, że powie...
O, jeszcze raz nim zagramy z tą fajem. Dwie szóstki. On ma? Trzy piątki. Muszę go przerzucić. Szóstka musi. Dobra, są cztery szóstki wygrana. Z tym śmieciem.
Szczęście czasem uśmiecha się do...
No ale no nie da się z nim wygrać, jak co?
Ciekawa sprawa.
Nagroda może ci przypaść tylko z woli bogów.
Uważaj na lewy sierpowy!
Na cholerę ci tyle żelastwa, hmm?
Nie mam pojęcia, gdzie jest ten typo. Gdzie jest Zoltan? To jest u góry. Nie no, jest...
A 8000 orenów od króla kryzys zeżarł?
Dobra.
Choćby i...
Ale się z nim już by... Ale dobra, to jeszcze raz.
Masz łapsko jak imadło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych...
Jakieś wieści?
Tris wywęszyła coś. Podobno na barce są ważni jeńcy. Wiewiórki.
Rozmawiałem z komendantem. Nie ludzie mogą mieć problemy.
Skurwiel tylko czeka na jakiś pretekst. Wystarczy jedna prowokacja ze strony Iorwetha, by kazał nas zaatakować.
Skąd wiesz?
Usłyszałem przypadkiem. Lazł kiedyś po nocy przez port i gadał do siebie. Pijany jak troll. Śmierdział też podobnie. Mówił o porządkach i świecie tylko dla ludzi. Śmiał się i rzucał przekleństwa w stronę więziennej barki. Ta gnida coś knuje. Iorweth to chyba wyczuwa, stara się nie prowokować Loredo, tyle że jego Scoia'tael mogą mieć inne zdanie, no i słabsze nerwy.
Zoltan, mam do ciebie prośbę.
Dla ciebie wszystko!
Słyszałem, że znasz okolicznych Scoia'tael.
A, chodzi ci o to, co jakiś fiucio wykrzyczał na rynku.
Muszę się dostać do Iorwetha.
Wiesz, nie myśl sobie, że ze Scoia'tael jestem za pan brat. Iorweth mnie nie cierpi. Dlaczego chcesz się z nim widzieć?
On wie, gdzie jest królobójca.
Iorweth? Przecież to zwykły rzezimiech jest. No ale dobra. Nie ma co siedzieć na życi. Chodźmy, opowiesz mi wszystko po drodze.
Okej.
Prowadź, Zoltan.
Kto ci w ogóle powiedział, że mam kontakty ze Scoia'tael?
Loredo.
Kutas.
A, za to chciał cię powiesić. Za konszachty z wiewiórkami.
Jakie rwał jego mać konszachty? Spotkałem paru, owszem, ale żeby od razu konszachty?
Co wiesz o ich dowódcy?
Mówią, że Iorveth jest szaleńcem, ale Scoia'tael słuchają go jak matki. Wie, skurwiel, czego chce.
Mam nadzieję, że mi powie.
Powiem ci z dwojga złego, Loredo jest większy kutas.
Bo chciał cię powiesić?
Podburza mieszkańców przeciwko nieludziom. Chodzą słuchy, że kombinuje z królestwem Kaedwen.
To bez sensu. Na co liczę?
Jak to na co? Kaedwen chętnie przyłączy kolejne ziemie i nada Loredo przywileje. Chodź, przed nami jeszcze kawał drogi.
By był, bo trochę ten odcinek chcę pociągnąć. Dziękuję. Zoltan, dziękuję. Gdzie idziemy? No.
Musimy wejść głębiej w las. Mam nadzieję, że nie zmienili hasła.
Hasła? W co ty grasz, Zoltan? Przecież wiesz, że możesz mi zaufać.
Wiem, ale... Scoia'tael zaproponowali mi dowództwo jednego komanda. No.
Nic dziwnego.
Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
Ale komu?
Pospiesz się.
Ja Kierkegaard!
Nie zrzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy. Wiem, co sobie wykombinowali. Byłem tam raz.
O czym ty gadasz?
To miejsce to leże potwora. Wielkiego kurwiego syna z muszlą na plecach.
Krabopająk w tych okolicach? Niemożliwe.
Nie wiem, jak się to nazywa, ale wiem, że jest straszne. Wpuścili nas w pułapkę.
Trudno. Idziemy.
Tu? No, prowadź.
Długo by opowiadać. Jesteśmy na miejscu. To świństwo grasuje tam na dole.
Dokładnie tam, gdzie mamy czekać na Iorvetha.
Nie inaczej. Co robimy?
Dawno nie walczyłem z krabopająkiem.
A ja rwał jego mać jeszcze nigdy. I wcale nie żałuję.
Poczekaj na mnie.
A ty co? Masz mnie za jakiegoś miękkiego kutasa?
A jak tu zejść? Tędy, dobra.
Długo by opowiadać. Zasrane to życie.
No co? Do boju.
O tym miejscu mówiły elfy.
To, co się zbliża, na pewno nie jest elfem.
No, czas na ciebie, Geralt. Potwory to nie moja specjalność.
No i po tobie.
Piękne przedstawienie, Gwynblade. Zastanawia mnie tylko, po co zadawać sobie tyle trudu, skoro na końcu czeka nierówna walka i pewna śmierć.
Mógłbym zapytać cię o to samo.
Czego ode mnie chcesz, Vatt'ghern? Mów szybko, zanim zabiję was obu.
Leto cię zdradził. Chciał dogadać się z twoim towarzyszem, Ciaranem.
Ciaran Ep Easnilien nie żyje. Jego wojownicy zginęli w zasadzce 2 tygodnie temu. Kłamstwo ma krótkie nogi, Gwynblade.
Żyje. Jest na barce ranny, ale żywy. Sprzeciwił się Leto. Jego oddział zapłacił za to najwyższą cenę.
Jeśli to, co mówisz, jest prawdą, Dh'oine zginie. Ale samo słowo nie wystarczy.
Mordujesz mieszkańców Flotsam. Zapominasz, że żyją wśród nich elfy i krasnoludy.
Co to za życie? Odebrano im szacunek do samych siebie. Żyją i umierają według ludzkich praw. Są bardziej Dh'oine niż ty, Geralt.
A więc najemny morderca okazał się zdrajcą.
Na razie mamy jego słowo przeciw twojemu.
Kim on jest, że tak mu ufasz? Dh'oine, który załatwia brudne sprawki z Scoia'tael?
Jest kimś, kto był gotów zrobić, co należało. Kimś, kto dowiódł, że nikt nie jest nietykalny.
Czego ty w ogóle chcesz, Iorveth?
Nie zrozumiesz.
Chowasz się po lasach, mordujesz zbieraczy chrustu, żywisz się korzonkami.
Robię to, co muszę. Gdy widzi się cel na końcu drogi, można wytrzymać naprawdę dużo.
A twoja droga? Co czeka na jej końcu?
A co cię to obchodzi? Eseat Wadgerd, masz wszystko epars.
Nie wszystko mamy, Pars. Moje życie zależy teraz od twojego widzimisię, dlatego jestem ciekaw.
Powiem ci tyle. Dwaj królowie, którzy zginęli, to dwa kurwie syny, które podpisałyby wyrok na własne dzieci, by zachować władzę. Ale na wschodzie jest ktoś, kto zasługuje na koronę.
To co, wciąż ufasz temu zabójcy?
Jeśli mnie okłamujesz.
Jeśli kłamie, to Ciaran też.
Sprawdzimy to. Zobaczymy, co Leto odpowie na twoje rewelacje.
Gdzie on jest?
Ruiny Kalmewed. Nie wiem, czego tam szuka, ale lubi to miejsce. Komando będzie nas osłaniać. Gotowy?
Dlaczego chciałeś śmierci Foltesta?
Porzućmy pozory. Foltest był rasistą. Pozwalał, by w Temerii prześladowano starsze rasy. Był jak inni Dh'oine, ale jego śmierć znaczy dużo więcej.
Dobra, która minuta? Odcinka 18. Dobra, możemy ruszać.
Nie traćmy czasu.
Zainscenizujmy coś. Powiesz Leto, że złapałeś mnie i oddajesz w jego ręce.
A ty?
Będę bez broni, ze związanymi rękoma. Jeśli mówisz prawdę, jego reakcja to potwierdzi. Nie ufam ci oczywiście. Moi ludzie będą mnie osłaniać.
Rozumiem.
Nie rozumiesz. Jeśli zrobisz coś głupiego, posmarują ci twarz miodem i wsadzą w mrowisko. A ty będziesz wył tak głośno, że usłyszą cię nawet jeźdźcy burzy.
Moglibyśmy po prostu kazać Leto się przyznać.
Aet fael, moen irit ten verde.
Nie siłą, lecz śmiałością zdobywaj?
Właśnie. Jeśli mnie zdradził, już nie żyje.
Ech, ale to w następnym odcinku. Czwartek. No i trochę zrobię sobie przerwy. <gasps> Ale proszę, zadecydujcie, kim mam iść, bo naprawdę nie mam pojęcia.
Miej się na baczności. Leto jest szybki.
Więc ja nie mogę teraz zapisać gry. Dobra. Wejdziemy do menu głównego. Idziemy z gry i ja was teraz żegnam i cześć.